O czym gadasz?
Dobra, nie powiem wam ile.
Ale co ile?
No bo coś tam gadałem, miałem pogadankę kurwa z nimi i mówiłem o tym, ile za pierwszą walkę zarobiłem, a nie powiedziałem ile i powiedziałem, że ktoś trafił i teraz kurwa nagle są domysły na czacie ile. O.
Mi proponowali prawie milion teraz za walkę, ale nie przyjąłem.
Co ty pierdolisz?
Stary, no to ci mówię. Naprawdę, nie żartuję.
Gdzie?
No też nie chcę mówić.
Powiedz mi ustami. Okej. A z kim? Czekaj, bo wydaje mi się, że domyślam się, chodzi o tego, z którym... A. No tak. Ale prawie milion? Miałeś za tą walkę mieć?
Prawie milion, no.
A mogę coś powiedzieć szczerze?
No?
Ale kurwa, nie obrazisz się.
Nie.
Uważam, że to by była przepłacona walka.
No, ja też tak myślę.
Bo szczerze, tak szczerze, ale nie dlatego, że tobie ujmuję, tylko czy uważasz, że to zestawienie, kurwa, to jest takie najmocniejsze zestawienie na main event, jakie kurwa się nadaje?
Ale to już jest biznes włodarza, a nie mój, czy to jest przepłacone, czy nie, wiesz.
Wiem, oczywiście, ja miałem takie samo podejście z Alberto, jak się biłem. Bo szczerze, ja mówiłem chłopakom, że ja nie chcę tego main eventu z Alberto, że ja nie chcę, żeby to był main event. Ja mówiłem im, że ja szczerze nie uważam, żeby to się nadawało na main event.